Prezydent Olsztyna Piotr Grzymowicz przedstawił projekt budżetu gminy na dwa tysiące trzynasty rok.
Dochody, jak Państwo widzicie, nieco po, poniżej, jeszcze poniżej miliarda złotych. Wydatki poziom około dziewięciuset osiemdziesięciu milionów złotych. Nadwyżka budżetowa dziewiętnaście przecinek dwa miliona złotych.
Nadwyżka budżetowa jest wynikiem konieczności dostosowania budżetu do wymogów nowej ustawy o finansach publicznych. Ustawa wejdzie w życie w dwa tysiące czternastym roku, jednak jej skutki trzeba uwzględnić już w przyszłorocznym budżecie, a co za tym idzie, nadwyżka musi się pojawić.
Jest parametrem decydującym dla nas, jako dla gminy, do udźwignięcia obsługi zadłużenia w roku dwa tysiące czternastym, ponieważ od roku dwa tysiące czternastego, jak wspomniałem, będzie obowiązywać nowy wskaźnik limitu zadłużenia.
Aby móc sprostać tym wymogom, niezbędne jest ograniczenie niektórych wydatków.
pięć milionów złotych to nie będziemy w stanie w ogóle
W tym roku mniej pieniędzy z budżetu pójdzie między innymi na kulturę.
korzystania wiedzy, że po zarządzaniu to wszystko
Ewentualnych zmian w strukturze budżetu może dokonać Rada Miasta.
Ma po pierwsze możliwość wskazania w sposób wiarygodny jakichś dodatkowych źródeł dochodów, tak? Wykaże, że gdzieś są dochody niedoszacowane. No, daj Boże, żeby tak było, tak? To jest po pierwsze. No i po drugie jest, jest jakaś tam żonglerka po stronie wydatków. Ktoś przekona skutecznie, że można zrezygnować z wydatków w jakiejś sferze i dofinansować inną sferę.
bieżące rozpoczywać
Radni otrzymali już projekt budżetu do zapoznania się z nim.
W tej chwili rozpoczynają się prace w komisjach, w komisjach stałych Rady Miasta, jak również w klubach. Wierzę, że praca będzie przebiegała bardzo sprawnie, bowiem czasu jest bardzo mało.
Sesję Rady Miasta poświęconą budżetowi zaplanowano na trzynastego grudnia.
Tym bardziej, że jak Państwo wiecie, no akurat